Cześć, tu 20 Dollars Investments. Mamy rok 2025, czyli w teorii wypada na to, że zaczyna się Crypto Summer. Inaczej mówiąc, najgorętszy rok w czterosezonowym cyklu kryptowalut. I czuję, że to będzie absolutny przełom dla altcoinów. I choć Bitcoin, wiadomo, świetnie sobie poradził w ostatnim roku i spodziewam się kolejnych wzrostów do co najmniej 150 tysięcy dolarów, to jednak altcoiny mogą w tym roku, według mnie oczywiście, zrobić największe zamieszanie. Dlatego w dzisiejszym filmie opowiem Ci, na jakie projekty warto zwrócić uwagę, dlaczego uważam, że czas altcoinów właśnie nadchodzi oraz co wspólnego z tym wszystkim mają prezydentura Donalda Trumpa, odejście Gary'ego Genslera z SEC oraz Elon Musk ze swoim Doge'em.
And we're going to take Doge to Mars.
Zacznijmy od tego, dlaczego rok 2025 to rok altcoinów. Historia pokazuje, że po wielkich rajdach Bitcoina altcoiny zwykle idą za nim, ale z jeszcze większą dynamiką. A teraz mamy kilka bardzo sprzyjających warunków. Po pierwsze, jak już wcześniej wspomniałem, odejście Gary'ego Genslera z SEC i nowe prokryptowalutowe podejście rządu USA. Wierzę, że zmiana administracji, której twarzą jest powrót Donalda Trumpa, będzie oznaczać większą akceptację dla krypto. Trump już wcześniej pokazywał, że jest otwarty na innowacje. Zresztą całkiem pokaźna część pieniędzy na jego kampanię pochodziła z kryptowalut. A teraz presja z rynku i lobby kryptowalutowego może dać nam zielone światło na prawdziwą kryptoadopcję. I to jest właśnie ten czas, żeby się na to przygotować. Jeśli nie masz jeszcze swoich ulubionych projektów, to może zainspirujesz się kilkoma tokenami, które osobiście obserwuję. Jednym z tych projektów jest Hedera. Wyobraź sobie blockchain, ale szybszy, bardziej skalowalny i przyjazny dla środowiska. Technologia, na której działa Hedera, nazywa się DAG, Directed Acyclic Graph, czyli skierowany graf acykliczny. Że co proszę? No nie jest to zwykły blockchain, a coś, co może naprawdę nieźle namieszać na rynku kryptowalut. Dzięki swojej unikalnej technologii Hedera jest w stanie obsłużyć tysiące transakcji na sekundę, praktycznie bez kosztów i z minimalnym śladem węglowym. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to algorytm konsensusu Hedery znany jest jako Asynchronous Byzantine Fault Tolerance, czyli algorytm asynchronicznej bizantyjskiej odporności na błędy, w skrócie ABFT. Zapewnia on bardzo wysoki poziom odporności na ataki, nawet jeśli część węzłów zostanie zhakowana lub działa złośliwie. Nawet w takim przypadku sieć nadal pozostaje bezpieczna i osiąga zgodność, czyli inaczej mówiąc konsensus. Co więcej, Hedera jest wspierana przez największe światowe korporacje, takie jak Google, IBM czy Boeing. Ostatnio zresztą ogłosiła współpracę z tak mało znaną firmą jak Nvidia.
Czy tylko mi się wydaje, że ten projekt jest skazany na sukces? Hedera w ogóle przypomina mi nieco Kadenę. Jest to o wiele mniejszy projekt, ale według mnie niesamowicie ciekawy. Kadena wykorzystuje tradycyjny model blockchain, ale w unikalnym, skalowalnym podejściu Proof of Work. Trochę jak Bitcoin, ale jest mniej prądożerny, co nie znaczy, że mniej bezpieczny. Wprowadza koncepcję Chainweb, gdzie wiele równoległych łańcuchów działa jednocześnie, tworząc wydajną sieć i praktycznie nieskończenie skalowalną przy zachowaniu bezpieczeństwa typowego dla modelu konsensusu POW, czyli Proof of Work. Kadena dodatkowo wykorzystuje własny język programowania Pact, który jest prostszy i bezpieczniejszy niż Solidity. Jakby ktoś nie wiedział, Solidity to język programowania m.in. blockchainu Ethereum. Składnia języka Pacta jest na tyle łatwa, że praktycznie każdy może nauczyć się pisać w nim smart kontrakty, tym samym zachęcając nowych programistów do zainteresowania się developingiem na tym właśnie blockchainie. Kolejny film i kolejne słowa o Ethereum. Tego projektu nie trzeba nikomu przedstawiać. Dzięki migracji na Proof of Stake Ethereum stało się bardziej ekologiczne i skalowalne. Aktualizacja Dencun sprawiła, że blockchainy warstwy drugiej korzystające z bezpieczeństwa Ethereum i przesyłające na niego bloki płacą teraz ułamek kwoty, jaką jeszcze do niedawna ponosili. Dodatkowo wprowadzono również nowy standard tokenów pod nazwą ERC 404, dzięki któremu jest na przykład możliwa frakcjonalizacja NFT, czyli podzielenie ich na mniejsze części oraz inne ciekawostki, którymi nie będę Ciebie teraz zanudzał. Ogólnie w 2025 roku widzę Ethereum jako podstawę całego systemu DeFi i szeroko rozumianego ekosystemu NFT. Jeśli więc szukasz czegoś stabilnego, Ethereum to zdecydowanie must have w Twoim portfolio. Oczywiście nie jestem doradcą finansowym i kryształowej kuli nie mam, ale myślę, że będzie dobrze z tym Ethereum. Solana. Solanę naprawdę lubię, ale uwaga, swap trading na tym blockchainie potrafi być bardzo wciągający, przez co niedoświadczona osoba może stracić wszystkie swoje tokeny slash pieniądze, inwestując w nie ten meme coin, który powinien. Warto poszukać jakiegoś niememowego projektu, jak choćby tokenu SFG. Może akurat ten token przyniesie Ci szczęście. Solana nęci niskimi kosztami za transakcje i łatwości obsługi portfela, na przykład taki Phantom. Żadnego dodawania RPC-ków czy innych skomplikowanych rzeczy. Tak jak Hedera, Solana stawia na szybkość i mówimy tutaj o około 60 tysięcy transakcji na sekundę. Ma też kilka ciekawych kolekcji NFT. Tak więc po ciężkim roku 2023 Solana powoli odbudowuje swoją reputację. Uważam, że w 2025 może znowu zyskać mocną pozycję na rynku. Zwłaszcza że adopcja technologii blockchain rośnie w branżach gamingowych i memowych, a tymi Solana stoi. No dobra, Solana stoi przede wszystkim memami. No i jest idealnym skupiskiem normików, czyli osób dopiero stawiających swoje pierwsze kroki w krypto.
Idąc dalej memową ścieżką, to może Dogecoin i Coq Inu. Elon Musk raz po raz shilluje Doge'a, czy to na swojej platformie X, czy też tworząc nowy departament w USA, którego skrócona nazwa to Doge. Coincidence? I don't think so. Czyli Department of Government Efficiency. Dogecoin to zresztą coś więcej niż żart. Stworzył pewnego rodzaju ruch przeciwko scentralizowanym bankom i miliarderom, którzy chcą, abyśmy tylko i wyłącznie używali fiaty, które oni produkują na potęgę. I mimo że piesek Kabosu, a dokładnie suczka Kabosu, inaczej mówiąc logo Dogecoina, zmarła w zeszłym roku, to jednak jej legenda będzie wiecznie żywa i w to nie wątpię. Zresztą, jak już kiedyś powiedziałem, to przez Dogecoina zacząłem swoją historię z krypto. W ogóle to ostatnio usłyszałem, iż w przyszłości może nawet powstać ETF na Dogecoinie. Tak, na Hederze i na Solanie też ma powstać. Ale jakby powstał na Dogecoinie, to by było coś, prawda? Coq Inu. Coq Inu jest jednym z tych projektów, które mają niską kapitalizację giełdową, ale przez to ogromny potencjał do wzrostu. Wiadomo, łatwiej zrobić z małego market capu duży niż z wielkiego ogromny. Czy może być kolejnym Shiba Inu? No oczywiście, że może. Chociaż nie wydaje mi się to wielce prawdopodobne. Tak czy owak zdał próbę czasu i raczej nigdzie się nie wybiera. No chyba że do góry w rankingu kryptowalut. Coq Inu, inaczej Kogut Inu, czy też, powiem brzydko, Kuc Inu, bo tak też można przetłumaczyć jego nazwę, jest ciekawym memecoinem na blockchainie Avalanche. Pasuje zresztą kolorystycznie do tego blockchainu, a to dużo jak na memecoina. W dodatku ma idealną nazwę. Myślę, że jego market cap w tym roku co najmniej kilkukrotnie wzrośnie. Uważam tak, ponieważ ma wystarczająco dużą ilość zwolenników, aby mogło mu się to udać. No dobra, wróćmy na chwilę do polityki. Gary Gensler, dotychczasowy szef SEC, lada dzień odchodzi, a na jego miejsce wchodzi nowa osoba o znacznie bardziej prokryptowalutowym podejściu. To oznacza, że możemy spodziewać się większej przejrzystości regulacji i mniej przeszkód dla rozwoju projektów kryptowalutowych, szczególnie tych w USA. Do tego dochodzi Trump. Mimo że kiedyś krytykował Bitcoina, jego administracja wydaje się sprzyjać krypto jako narzędziu wolności finansowej i walki z inflacją. Dla rynku krypto to naprawdę świeży powiew wiatru w żagle. Podsumowując, rok 2025 wydaje się być spełnieniem marzeń dla altcoinów i posiadających go hodlerów. Mamy lepsze regulacje, nowe technologie, projekty o ogromnym potencjale, a także społeczne poparcie, którego brakowało jeszcze kilka lat temu. Tak więc nie czekaj, przygotuj się na to, co nadchodzi. Jak zawsze, zrób swój własny research, zarządzaj mądrze swoim portfelem i dobrze oszacuj ryzyko, inwestując w krypto. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli film Ci się podobał, daj łapkę w górę, suba i napisz jakiś komentarz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!